Dziękuję za wszystkie supurcy, supryk, subskry, subskryby. Dziękuję za wszystkie subskryby i za wszystkie łapy do góry i za wszystkie subskryby, które dziesięć. Specjal na dziesięć subskrybów i dziękuję za ich. I mój kolega, proszę podziękować. Krokodyl, proszę podziękuj.
sześćset czterdzieści. Dziękuję bardzo. Dziękuję za dziesięć subskrypcji. Dziękuję bardzo. Wszyscy was uwielbiamy i kochamy. Dzisiaj będziemy nagrywać filma. Będziemy chodzić tu po naszym miasto i będziemy chodzić i ja będę jadł, jeśli mi będzie starczyło jeść.
Tu tego i będziemy właśnie nagrywać vloga, czyli będziemy opowiadać, jak my po prostu opowiadamy o sobie i o innych sprawach.
Żyjemy. I życie. I w ogóle.
Nad rzekę pokazać.
Rzekę.
Będziemy po prostu pokazywać, jak można pójść i zobaczyć rzekę, czyli woda płynie przed siebie.
Rzeka.
I ryb tam nie ma, ale czasem skaczą takie. Co?
Chyba nie szczupaki.
Łosie, łosie, łosie to są. To nie są szczuczaki. Znaczy szczupaki. To są łosie. I właśnie tutaj skręcamy. W takie miejsce. Tutaj może być jakiś potwór, ale my się nie boimy, bo my to nagrywamy i my się nie boimy i my to wrzucimy. I właśnie idziemy. I chcielibyśmy właśnie tędy przejść, bo tu jest szybciej.
Jest już noc i jest bardzo niebezpiecznie i nie róbcie tego w domu, ale my to robimy, bo my to nagrywamy. I chodzenie nad rzekę w nocy jest bardzo niebezpieczne.
Może jakiś wyskoczyć jakiś rekin albo jakiś krokodyl i to jest bardzo niebezpieczne, bo te rekiny, one nogi odgryzowują i to może umrze, narno, umrzeć się wtedy siebie samego zje i umarnie się, jak to się opowiada, jak to ja mówię, ale wy tego właśnie nie możecie robić. Ale proszę pokazać już tak, jak tu rzeka.
Przy nas jest rzeka i ona jest bardzo głośna, bo tu rekiny pływają i właśnie bardzo dużo załamań od tych rekinów widać. Wszędzie szkielety ludzi widać, widzicie?
Umarnięci ludzie tu są nieżywi i są oni właśnie zmarli, bo tutaj niestety rekiny atakują i inne rzeczy robią.
Takie. I krokodyle.
Ale te Właśnie są niebezpieczne, ale my tutaj jesteśmy, bo my to nagrywamy, ale my się poświęcamy i właśnie.
Dla, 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 dla bycia sławnymi.